Okej, patrzmy, jak teraz przeczytałem miejsce w ekwipunku. Jest lepiej. Zdecydowanie lepiej. Hmm. Spróbuję zgarnąć teraz strzelbę tamtego typa. Jeżeli będą chcieli zagrać znowu temu gościowi, to... Czy Tindallowi w sensie, to będą musieli zdobyć tę nową broń. Cute. Ej, nie tędy. No. Okej, zostają amunicję. Będzie mógł rzucać w Tindalla nabojami. Jej! Ile to strzela miejsca? Dwa więcej niż karabin... Pfu, pistolet maszynowy. Dobra, a teraz ruszę tyłek do gościa, którego polecił mi... A... Jak on się nazywał? Grayson? Nieważne, nie pamiętam. E... Zobaczymy, czy dostanę od niego lepszą cenę za karabiny. Szkoda, że już kupiłem ten karabin. Cholera. Dobra. Mniejsze zła. Przechwycenie, zająć tematu, znów w siodle. Aha, no dobra. Ej, nie zapisałem, gdzie mie- mieszka ten, ten sprzedawca broni, cholera. Co to jest? Wróć do Carelli. Realizuj magazyn. Aha. Dobra, blokowisko. Słodko. Eee, ta. Eee, dobra, poszukam, może mam gdzieś e, archiwum. Hmm, dobra. Niczego więc nie znalazłem. Eee, cholera. Muszę chyba jeszcze raz pójść do tego gościa i zapytać, gdzie, albo w sumie rzucę sokiem za chwilę. E, gdzie powinien być ten, ten? To jest Lim, przyjdę. E, kręcę się jak po smród po gaciach. Ja pierniczek. Dajcie mi zadania. Matczyne więzi. Dobra, na początek pójdę do tego e, nieszczęsnego archiwum danych. Magazyn Departamentu Policji. Tędy. Ech, kawałek drogi. Może być. Co to jest? To jest?
Did you get it yet? Adam, please. You have to get that security footage back.
I got the footage. You owe me one, Tim.
Yeah, you got that right, Jensen. I mean, thank you so much. This is my life I just got back. Listen, I got a hold of a weapon mod. It's not much, but I figured a guy in your line of work could use it.
Dobra, już dość się nastrachał.
Listen, I know you were trying to do a good thing, and I respect that. But you should do it through proper channels. Next time you might not get this lucky.
Yeah, you're right, Adam. I know you're right. Listen, thanks again.
What? Ah, crap. Laserowy system, system celowniczy, nieźle. Dobra, a... Dobra, nom nom. Aha, czy to jest do połączenia? Tu już mam bodajże jakiś celownik. A, i w rewolwerze mam już celowniczek. Nie wiem, czemu lepszy ten rewolwer, po prostu lubię rewolwery. Może mi się to rozpoczęło w tym, w um, The Suffering, gdzie twoją podstawową bronią jest w sumie rewolwer, a później zdobywasz jakiś lepszy. No. Ja tak umiem na realu, więc to naprawdę nie jest żaden wyczyn. Mogę rację. Eee, e, Okej. Cywil, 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 cywil.
Oh man, Eliza is so hot.
You're crazy. Nyashia Akeem is <laughs> way prettier.
But Eliza has a hell and I love
Yeah, yeah, yeah. Ciekawe, że to tamta laska, z którą gadał, jest e, e, homo, skoro też ma jakieś zdania na ten temat. Osobiście sam nigdy nie potrafiłem rozróżnić, czy jakiś facet jest przystojny, czy nie. Byłem w stanie powiedzieć, czy jest brzydki, ale...
her. Whoa, you can't actually believe the Purity Earth created.
That's that.
Not yet. But just wait until the machine men take over.
Watch too many. Seriously, dude. Bill Taggart and Purity First.
Eee, co to za ulica w ogóle jest? Co to za ulica w ogóle gdzieś? Pamiętam, że ulica, na której ten gościu ma być, jakoś na A się miała nazywać. Ten handlarz bronią cały. Eee, k, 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 k. E, A, E, O. Boże, znowu zapomniałem, gdzie ja idę. Jestem fantastyczny. Dobra, tędy do końca, w, przed zaułkiem w prawo. A, tak. Tu w prawo. Son of a bitch. Hmm. Podejrzewam, że jeśli tam skoczę, to się tam nie skończy tragicznie. Potrzebuję jeszcze jakiejś innej ruchomej przeszkody, którą bym... O! E, nie, nie, nie zwracajcie na mnie uwagi, to tylko pudła nasze. Okej, sio. I teraz cwaniakujemy. Właśnie prawie umarłem. Note to self. Nie mogę skakać z pudełkiem. To będzie trochę upierdliwe. Czy to jakoś można wyłączyć do ciężkiej cholery? Mam nadzieję, że nie będę musiał wracać w ten sam sposób. Czuję się jak kaleki Frogger. Muszę przy... Nie. Ale, ale przyznam, że, że ten pomysł był zastosowany już w niektórych miejscach. Lepiej lub gorzej, tutaj zdecydowanie jest to łatwiejsze do zrobienia. Nie wymaga jakiegoś bezsensownego kombinowania. Po prostu łap za pudła. Kowboju. Okej, dobra, tutaj już nie muszę tak nosić. Przez jakiś czas przynajmniej. Pionier! <laughs> Dobra. Jakby ktoś mnie widział od boku, to wyglądało to naprawdę kretyńsko.
W ogóle tak mi pokopało, że aż mi bateryjki spadły. Ech, dobra, zapiszę grę. Jeżeli tutaj coś zaspierniczy i będę musiał znowu to nosić, to chyba mnie szlag trafi. Dobra, teraz jestem... Tak, magazyn. A, a, czemu to się nie wyświetla ciężkiej cholery? Poziom pierwszy zabezpieczeń w magazynie policyjnym. What the f... Ach. Serio? Przepustka? Eee.
Access granted.
No. Okej, jestem. A.
To nie mogę zamknąć tych drzwi za sobą? Będę czuł się trochę odsłonięty, ale... Co tam.
Faktycznie, what the hell? Serio? Serio? Dobra, to jest zbyt ewidentne. Okej, idziemy dalej. Raport autopsji? O kurde. No dobra. Mamy dane odnośnie śmierci. Czy mogę tego wziąć? Megan Reed.
O, proszę bardzo. Czyli sygnalizacją spalone w znacznie dużym stopniu. No, czyli to, o czym była mowa, e, kiedy był dialog z e, Malik. Dobra. Wszystkie dane na... mi poinformował mnie gra, że wszystkie dane znalezione, więc stąd spadam. A teraz i tak jeszcze muszę pójść do tego. Do komisariatu.
I'm trying to remind people that the only way they can get in touch with me is by online interactive streaming. We'll stream you through and answer your questions as best we can, but don't get your panties in a bunch if you get hung up on. If we detect even the slightest suspicious fluctuation in signal, we have to shut you down. The world order and their could be trying to track you.
Te, dobra, dobra, dobra.
That's why we have to create a covert.
Czyli co, muszę wrócić też tą samą drogą? Wychodzi na to, że tak. Upośledzony Frogger, część druga. No i... Dobra, jesteśmy na zewnątrz już i teraz można pójść od frontu. A... No dobra, teraz muszę się tam dostać tak, żeby wbić się jakoś do kostnicy.
Yeah, yeah, hang on just a sec. Shit. Jensen?
Haas, surprised to see you here.
Yeah, well, I guess you're better at looking out for yourself than I am.
I don't have time for your self-pity. I need to get into the morgue.
That's it? Now, forget it. I don't know what's going on with that body down there, but my orders come from the brass. No one gets in. First thing you say to me after almost two years is you want something?
Should I have given you an order? You've always been very good at following those.
God damn. Where do you get off being so self-righteous? You think I like this? Look at me. From SWAT team commander to a crummy desk sergeant in the two-bit precinct. I don't need this from you. I get enough of it at home. So either come up with something better than your usual attitude, or you can just forget it, because you came to me.
Dobra, na początek odpuszczamy.
Okay, look, you're angry, and you've got a right to be. I'm putting you in a bad position, but I have to get inside that morgue. I won't let it get back to you.
I'm always in a bad position. I don't see how I can possibly do this. There's so much heat right now, I'm telling you. The moment I open that door, I'm finished. I just got my life back together. This job is all I have. Don't make me do this.
Jasne?
Don't put this on anyone else. We both know the real reason you're stuck here is that you feel guilty about what you did. And until you face up to that, this is where you're gonna stay.
I knew it would come to that eventually. Everything goes back to that day. I shot a kid, but he was dead before I did that. He chose to make himself a weapon, and he could have gone through us like tissue paper with those augments of his. That's why you ran off. You just couldn't take that.
Ciśniemy go dalej.
He was fifteen, Haas. In what world can you justify putting a bullet between the eyes of a fifteen-year-old boy?
I... I don't know. What happened wasn't my fault. You were in command, but when they told you to take the shot, you refused. So they told me. You and I, we were trained to follow orders, Jensen. I couldn't say no. I wasn't strong enough. Adam, please. I need to hear you say it wasn't my fault.
Dobra, z jednej strony mogę mu teraz odpuścić.
Dobra, odpuszczę mu.
Wayne, it was a bad situation. You didn't do anything wrong.
Adam, I... Thanks. The door's unlocked. I'll tell the guys to let you through.
O, dał radę.
Now, uh... I need to be alone for a while.
E, ogólnie potrwało mi to chwilę za długo. <clears throat> Myślałem.
Hey, how are you? Don't get me started on that liberal crap.
Jensen, right? I've heard about you. Yeah, you were a good cop by most accounts.
Don't know.
But you're lucky you got out.
I heard there was a demonstration at the limb clinic.
A teraz muszę się dostać do kostnicy, schody w dół.
This is Eliza Cassan, reporting to you live. Perhaps they feared what might happen once the hostage situation at Sarif Industries resolved.
Oh, crap.
Regardless, several violent skirmishes did break out, but no serious injuries were reported.
<laughs> Okej, dobra, teraz tak.
This is Eliza Cassan, reporting to you.
A, tędy. Spróbuję przejść tak, żeby nikt mnie nie zauważył, bo ponoć mam tutaj znajomych, którzy mnie nie lubią. E, więc wolę ich uniknąć.
Dobra, czas na zapis.
Na początek... O, u, teraz to sprawdzę, czy ja dobrze widziałem. Jest, poczekam, aż kamera się obróci i rzucę na to jeszcze raz okiem. Tak. Kanał wentylacyjny, świetnie. Dobra, powinienem dać radę się tędy przecisnąć. A zobaczymy, czy na pewno. Nie usłyszał? Dobra, no to spadamy. A.
Campbell's doing an autopsy on that John Doe they brought in earlier.
O.
Morgue's off limits until he's through.
Super.
The perp was trespassing. Who cares if Sarif's rent-a-cop killed him?
Murder's not the issue. The way I hear it, our J D is a cop.
No way.
According to the first responders.
Shit! How much you want to bet that story's about to change?
Okej. No, jak tędy nie wiem, czy wyjść. Będę musiał tędy wyjść. Mogę go niby ogłuszyć, ale no to było takie trochę... Nie teges.
Dobra, okej. Zastosujemy to samo, co przy rozmowie z e, tamtym Wayne'em. Zapiszę grę. I spróbujmy na początku metody na hura. Nie mogę go skosić? Nie mogę go skosić.
Dobra, w takim wypadku spróbuję podejścia na turystę, czyli po prostu pójdę od frontu i jeżeli mnie zatrzymają, to po prostu wtedy e, nawet to nie będzie problem, a jeśli nie, no to po prostu przejdę na pałę i będzie git.
Jakaś winda. Pójdę sobie pod.
A, funkcjonariusz nie zwraca na mnie uwagi, widzę. Dobra, no. Okay. O, to jest co? Exit. A, czyli sewers, czyli druga metoda wejścia. No dobra. To zobaczmy, co tam w środeczku nas czeka. Okej.
About time. You the home sec guy I was ordered to wait for? Tell Manderley I didn't get the memo until I was halfway through the autopsy. By then, it was too late to close him up again.
Right. So you recovered the neural hub?
Tricky bit of work that was. A few inches lower and the bullet would have fried more than just the P E D O connectors. As it is, I can't guarantee you'll get anything useful out of it, other than the fact that it's been modified.
Modified? With what?
Some kind of wet drive. But hey, I didn't look. Ultraviolet means ultraviolet, and I know how touchy you guys get when it comes to matters of national security. He's all yours. The hub's been detached, but I left it in the skull as ordered. Now, if you'll excuse me, I got paperwork to fix.
Okej, uproszczona sprawa. Początek blizny wirus anihilujący. Rozejrzę się tutaj troszkę.
Boss, I got the neural hub. Looks like it's been modified with some kind of wet drive. Pritchard should have a look at it.
No, don't bring it here. Frank's not finished running his diagnostic, and I don't want to risk connecting any tech to our networks till he's done.
Especially if the tech is military. So what do you want me to do?
Take the hub to your apartment. I'll have Frank contact you there.
Oh, crap.